Dzień dobry! Ja wymurowałem komin, jestem na drugim piętrze swojego domu. Pozdrowienia! Dzień dobry drodzy widzowie. Jeśli widzicie tam na górze komin, to znaczy, że to będzie bardzo krótki odcinek o dokończeniu tego komina. Tu nic specjalnego nie będzie, czego by nie było w poprzednim filmie z murowania komina. Poza zakończeniem, no i drobnymi uwagami, no ale zakończyć trzeba. Partnerem filmu jest firma Rauch, producent systemów kominowych. Majster dzisiaj dokończy kominek. Tutaj tak, dalsze etapy murowania to nie jest nic skomplikowanego, to jest tak jak pokazałem. Dojedziemy sobie tutaj do tej oto jętki, czyli tego przyszłego stryżka. W międzyczasie powrzucam sobie desek, poprzykręcam, żeby było bezpiecznie i stamtąd dopiero wymuruję do szczytu, bo według projektu on ma być na linii, tak jak jest dzióbek, to tak mniej więcej ma być na linii. Także troszkę tu trzeba poporządkować. Małżonka mi popodaje deski, z drabinki poprzykręcam i wtedy dopiero tam włażę i będziemy murować. Najpierw tu wymuruję, troszkę przeschnie, potem włażę na górę i jedziemy z koksem. Trochę tu majster na bałaganiu, ale to nie jest łatwe, ale zrobione. Moi drodzy, kombinacje alpejskie, ale majster sobie zapewnił bezpieczeństwo. Poprzykręcałem sobie tam deski, włażę po rusztowaniu i elegancko można murować. Jesteśmy przed ostatnim bloczkiem. Tutaj żadnej filozofii nie było poza wygibasami, że troszkę ciężko było, ale dało radę. Został mi ostatni bloczek, no i ostatnie dwie rurki ceramiczne. Idzie ostatnia, w nią idzie czapa. Znaczy najpierw trzeba zakryć komin i w to idzie czapka. Ponieważ ja mam komin z wentylacją, to tutaj muszę z jednej i z drugiej strony takie piętnastocentymetrowe otwory wyciąć, może nawet trochę więcej, żeby kratkę wentylacyjną przy obróbce już dachu zrobić, no bo jakby inaczej ta wentylacja działała. Więc teraz majster to sobie wytnie i spotkamy się na górze na ostatnim, no już na montażu czapy ostatni. Ostatni element. Majster sobie tu zrobił porządne. Przykręciłem, nie kładłem, tylko przykręcałem. No i teraz mamy, o, podnoś. Ach, to ciężkie. Oczywiście w zależności od tego, jaki macie ten komin, to taką dostaniecie czapę, znaczy pokrywę. No i teraz tak, tu są wycięte dla tych e, wentylacji. Tu jest rura troszeczkę skrócona, żeby można było czapę właśnie wsadzić. No i z ojczyznę, obywatele. O. Tu poziomem za bardzo nie zapracujemy, bo e, ona jest spadzista, żeby z niej spływało. No i tutaj kwestia wycyrklować, żeby było, i można tylko tu spojrzeć, jak to wyszło. Hopsaj. Jak ci wyszło, majster? Prawie good.
Tu troszkę. I teraz tu. No i tu jest gut. Na tyle, ile jest majster w stanie spojrzeć. No i teraz najważniejsze, czy to pasuje. O, jaki ładny. Pasuje. Musi. Troszkę majster mały błędzik zrobił. Troszkę za bardzo ściąłem, ale no trudno. Najwyżej się poprawi, albo dłuższą tą się kupi. Tak też jest dobrze. Nie ma, nie ma dramatu. Ważne, że ciasno tam wchodzi. Jest. I tym magicznym sposobem, moi drodzy. O Jezu, ile tu majster musiał towaru nawnosić. Hops. Aby to ładnie było. Z tamtej to ja nie wiem. Z tamtej to już będzie tak jak jest. Obstukają przy obróbce dachu. No i teraz więcej tych gratów znoszenia, jak to wszystko warte. W każdym razie kominek gotowy, moi drodzy. Elegancko. Idealnie żeś wyszedł. Tak jak trzeba. Piękny komin. To jest właściwie zakończenie filmu. Kominek zrobiony. Jeszcze wam z dołu zrobię ujęcie. Tu oczywiście przy obróbce komina trzeba będzie wstawić ładne jakieś krateczki wentylacyjne. I ja go jeszcze zaraz zblokuję deskami na czas schnięcia. A i najważniejsza rzecz, jeśli jest strop palny, to już mówiłem w przypadku stropu, że trzeba zachować odstęp dziesięć centymetrów, naokoło wełną położyć. No i tutaj przy krokwiach, przy dachu drewnianym też jest odstęp zachowany, cieśla bardzo dobrze to wymierzył. I tutaj przy obróbce, to teraz póki nie będzie palone i będzie pierwsza warstwa papy, to będzie po prostu deskami zabezpieczone i papą poprzyklejane, żeby się nie lało, a przy właściwej już obróbce dachu, gdzie będzie blacha raczej na rąbek, będzie tutaj to wełną i takim systemem mocowań zrobione może, bo są takie dedykowane, natomiast no do tego to jeszcze sporo czasu. O i proszę, już można piknik robić. Jeszcze jaki ładny kominek. No, Francja elegancja, chociaż tam tej troszku to zaprawa, no ale dobra. Machnie się tam, drapnie się ją przy tym. I pięknie. <laughs> Ładny kominek. Więc się udało. No i teraz można palić kozą. Elegancko. Dobre, dobre drewno kupić. Drzewo. Będzie super. <laughs> A, to długie. Tu to dopiero widać, jakie to jest wielkie. <laughs> Nawet równo wyszło. Patrz pan, jaki fachowiec zrobił, no.